Cześć, zapraszam Was na szkolenie pod tytułem Protezy częściowe, szkieletowe i całkowite. Jest to szkolenie dla lekarzy ogólnie praktykujących, którzy chcą dowiedzieć się, jak w poprawny sposób planować leczenie w zakresie protez szkieletowych, protez całkowitych i protez częściowych. Na tym szkoleniu zaczynamy od planowania leczenia w aspekcie protez szkieletowych. Uczymy się podstaw analizy paralelometrycznej, tak żeby każdy w gabinecie mógł prawidłowo zaprojektować dobrze funkcjonującą protezę szkieletową. Kolejną rzeczą, której uczymy się na dzisiejszym kursie, są to protezy całkowite. Protezy całkowite zaczynamy od wycisków anatomicznych poprzez wyciski czynnościowe. Idziemy w kierunku ustalenia centralnego zwarcia, a szkolenie w zakresie protez całkowitych kończymy na wykonaniu odpowiednich wycisków do protez opartych na implantach. Protezy oparte na implantach w tej chwili są elementem, który każdy lekarz ogólnie praktykujący powinien umieć zrobić w swojej praktyce. Szkolenie dzisiejsze jest szkoleniem kompleksowym, gdzie posiądziesz całą wiedzę potrzebną Ci do zastosowania od dnia jutrzejszego w swojej praktyce, jeżeli będziesz chciał wykonać prawidłowo protezy szkieletowe, częściowe i całkowite, bądź też protezy całkowite oparte na wszczepach śródkostnych. Zapraszam.